Hej, fajnie, że jesteś. To kanał Cyfrowy Przyjaciel. Krótkie porady, recenzje, przystępny język, wszystko dla Ciebie. Lecimy. A w tym filmie pokażę Ci, jak wyłączyć komentarze pod swoimi publikacjami na Facebooku. Otwórz aplikację Facebook i przejdź do swojego profilu. Znajdź post, pod którym chcesz wyłączyć komentarze. Kliknij trzy kropki w prawym górnym rogu posta. Wybierz, kto może komentować ten post. Dostępne opcje. Publicznie. Każdy może komentować. Znajomi i ugruntowani obserwatorzy, tylko twoi znajomi i osoby, które już śledzą twój profil. Tylko znajomi, komentować mogą wyłącznie twoi znajomi. Tylko profil i strony, które wspominasz, jeśli nikogo nie oznaczyłeś. Komentarze zostaną wyłączone. Wybierz odpowiednią opcję i zatwierdź przyciskiem gotowe. Możesz powtórzyć te kroki dla innych postów. Uwaga! Opcja zmiany ustawień komentarzy jest dostępna tylko dla postów publicznych. Jeśli wybrałeś inną widoczność, na przykład tylko znajomi, nie zobaczysz tej funkcji. Fajnie, że oglądałeś. Jeśli ten poradnik Ci się przydał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. To dla nas naprawdę ważne. Codziennie publikujemy nowe, świetne poradniki technologiczne, takie jak ten.